Like I needed a new start.
There's nothing else about Liberty City then? Just Roman?
Maybe there is more to this place. I'm not sure yet.
Dobra, ale idziemy. Zostawmy tą całą Michelle. Kurde, nadal mówię to całą, tą całą.
Do you think that this is safe?
Kurde. Nie powinienem tak mówić. O, nasza taksówka nawet jest.
You have a That was nice. I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good.
No, spróbuję może nawet spotkać się z nią kilka razy.
I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
Może, wre może wreszcie nabierze mnie ochota na spotkanie się tutaj ze znajomymi w większych ilościach niż to zwykle w G T A mi się zdarza. Ale dobra, o, brykę jej mamy. O, fajnie. Dobra, kierujemy się w stronę Romana, ale... O nie! <laughs> Okej, to było nieplanowane. Myślałem, że razem z tym autem tu polecę, ale... Okej. Teraz jestem na dachu, le parkour będę miał, motherfucker. No i przewróciliśmy się. Okej, dobrze, że na tą beczkę nie wpadliśmy. Kurde, zaczęlibyśmy się jarać. To grubo. O, sabrę. Słodko.
Sir, I need your car.
Kurde, jakiś sprzątacz jeździ takim Sabre G T. O, w dodatku Sabre G T. Hm, kurde. Wow, jeszcze chciał, chciał mnie, kurde, zatrzymać. O, i... Hmm, ci uważni mogą teraz zauważyć, że na minimapce jest e, ikonka ludzika obok e, ikonki R. I z tymi ludzikami tutaj jest taka akcja, że są to takie N P C-ty, dla których możemy wykonać jakieś misje.
How you doing?
Pojawiają się w randomowych czasach, znaczy w ustalonych czasach,
Thank you very much.
Good.
momentach i tak dalej.
Yes, comrade, I am doing good. There is no I, there is only we. <laughs> It is a glorious system, comrade. <laughs> You're excused, comrade.
Excuse me?
You're excused. Now go and mine salt for fifty years. <laughs> I'm a rich dick, friend.
You're a dick.
I'm young and rich and loaded. Tell you what, I have a hundred bucks on Uncle Sam, Benjamin motherfucking Franklin. Freedom! This coke is okay.
E, okej. Dzięki, dostaliśmy stówę. Okej, teraz wracam sobie do swojego bajanckiego pojazdu, który pożyczyłem.
Landing strip or danger! Nasty infection ahead!
O, <laughs> aż dwie poszły.
Car!
Kurde, i to kombo.
Of meaning again.
Come on, Hot.
O, i znowu ten Vlad.
Forget about the fat serf.
Vlad, shut up.
But he's a serf, and you're a communist. Uh, talking about serfs.
Oh, hey, Niko.
Where's Roman?
<laughs> Good question.
Hey, Yoko, your dumb cousin isn't here. Go get me a coffee.
What?
Get me a fucking coffee! Come on, I'll get you one.
O.
What? You keep staring at me. I'll burst one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep.
Give him a break. He's new in the country.
I can see that. Did you walk here from nineteen eighty-five?
Yeah.
Excellent. Now stop fucking staring at me. I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
Hey, Mallory.
<laughs>
Hey, man.
Hey.
<laughs>
About time.
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
Roman, Roman boy, you tell me what's going on.
Nice aftershave. What is that? Sex pest?
No, it's where is my fucking money?
I, I had it. I, I had some of it. Then those Albanians you said you would deal with came and smashed my computer.
So it's my fault?
I, I didn't say that.
Good.
Anyway, Niko dealt with him. Broke Darden's arm, then beat up a couple more. Then we teach them a real lesson.
Is that so?
Right.
I tell you what, while you don't pay, maybe you and Niko can do me few favors.
Sure.
Good.
Why not?
Okej.
Later, Vlad.
What?
The phone's ringing.
Hey, yeah, okay. No, I, I can't do it. My cousin will do it. Yes, he can drive. No, he's not a cop. His name is Niko. He'll be right over. Niko, sorry to ask, cousin. Can you go pick up Jermaine, one of my regulars? He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue.
Okej. Dobra.
What was this all about?
Niko came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and Niko didn't want to.
Coffee? What was he thinking?
I know.
Kurde mać. Dobra, zatem... O, naprawiona bryka Romana. Mimo faktu, że to sam, tą samą brykę zostawiałem gdzieś tam. Na zadupiu. O, a w sumie Komiszal. Mallory. Kurde, zapomniałem imion. Mi się tak mylą. Ale dobra, jedziemy do jakiegoś ziomka, aby go gdzieś zawieźć. Kurde, znowu te rosyjskie za bardzo utwory. Nie, to jest z lekka lepsze. Kurde, ale... Prawdę mówiąc... Kurde, tutaj trochę ciężko mi wyszukać jakiś dobry, dobrych utworów e, w ogólnym soundtracku. No, G T A cztery. Okej, trąbimy. O, czarny w dodatku. Okej. Ziomek, wsiadaj. Idziemy gdzieś.
Thanks for coming. Can you take me over to Masterson Street?
Masterson Street It is, Jermaine.
Shit, I thought Roman was gonna pick me up. I need someone I could trust for this run.
I'm Roman's cousin. If you can trust him, you can trust me.
Ah, uh, he told me about you. You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean, breaking hearts and making millions?
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab. <laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up. You've got to give him credit for his imagination.
Yeah, you got it. I had a feeling you sounded too good to be true. The question is, are you willing to get your hands dirty?
No i znowu teleporter.
My hands haven't been clean for a long time.
O, pieniążki!
Being here in Liberty City is just making them dirtier.
Okay, okay. I gotta pick up some hot parts from my locker. You... That door isn't meant to be open.
Dobra, wbijamy tutaj.
Wait here while I take a look.
Okej, to wbijaj tam do środka. O nie, panowie policjanci! Kurde, ale przypadkiem rozjechałem tą kobietę.
The cops are on to me. Get us out of here.
Dobra.
I ain't going down, man. Get rid of this heat.
No i znowu teleporty. Dobra, zgubmy policję. Póki co.
I'm spinning out, man. Get these cops off our tails. We're really gonna need to get this car fixed up.
Nie. Jedźmy dalej. Ej, z drogi, kurde.
All right.
Dobra, tutaj się uda.
I don't think they know where we are. Don't attract any unnecessary attention.
Okej, gwiazdki tam poznikają.
Gone.
Okej.
Thank you.
Dobra, zawieźmy Jermaina na Gibson Street. Okej. Zajmijmy się tym.
So what brings you to Liberty City, Niko?
Roman, I guess, and some other things. I'm looking for something.
Good luck finding them. How's the hunt been going so far?
It is not really started.
Kurde, ale pięknie uniknąłem.
I'm getting settled in, you know. Roman has had some issues with loan sharks that needed to be resolved. There's this asshole called Vlad, who he owes money to as well.
Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
Dobra, no i wreszcie możemy dzięki warsztatowi Pay and Spray zgubić, wyś zgubić pościg. Ale dopiero w momencie, kiedy te całe gwiazdeczki są na szaro. Że jeszcze nie znikają, ale... Hmm, to oznajmia, że policjanci nas hmm, nie widzą oficjalnie. I okej, wykonaliśmy i cóż. I spróbuję znaleźć teraz takie jedno miejsce, do którego można wbić i coś tam z- załatwić.
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go. Good, Niko, thanks. I can't talk
Ale chodzi mi głównie... Mm, chodzi mi dokładnie o... O, lodziarnia.
Next time, stay out of my way.
Chodzi mi dokładnie o... Hmm, sklep z bronią. Gdzieś tutaj powinien być, w tych okolicach. O, tu, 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 tu. Tu jest właśnie. Tam, gdzie jest ten billboard. Związany z jakąś stacją paliw. Okej, tutaj. Jestem ciekaw, czy to będzie otwarte. Mm, nie. Ale od razu mówię, że po jakimś czasie będziemy mogli tutaj wbić i kupić broń. Hmm, nieznany numer?
Yokel, Fatty Roman's cousin. It's Vlad.
Vlad, uh, name doesn't ring any bells. I'm sorry.
You better start remembering important people, you dumb peasant.
Ej, jakie ważne.
Your cousin owes me a lot of money.
Jakich ważnych ludzi, ty jesteś popierdółką.
If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade Bar in Mohawk. I have a word for you.
Hmm, masz robótkę. Dobra. Mamy nowego... Hmm, kurde, dawacza misji. Że tak to określę. I okej, spotkajmy się z nim. Ale kurde, mam mało H P, więc cóż. To może się trochę... Ha, nie udać. Żadnego szpitala w okolicach tutaj nie widzę. Dzięki któremu mógłbym e, zdobyć apteczkę. Tak. O, sorry. Co złego to nie ja. O, ale hot dogi są, ale panowie policjanci. Albo misja, okej.
Ah, fuck you! You're a bunch of pussies and fags!
Nice.
I'm going back to the meeting!
Good.
I'm going to be somebody!
Yeah, yeah. See you later, Mel.
You always were an asshole, Mickey!
Hey, watch where you're going.
Hey! Hey!
I tried to tell you.
Хорошо, Иван. Сделай.
Fuck you!
Excuse me.
Позвони мне, когда закончишь, хорошо? So, Ivan, I see you later, okay? Yoko, Fatty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Better catch it. Sit down. Cousin uh, Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Yes, and this one's I'll let you take the shit out of.
Take this shit?
Yes, Mickey about.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine. Calm down.
Whatever. Some old man not paid for months.
Wow! Hmm, kurde, co się za Wladem dzieje?
I'm not kind of person who gets treated this way.
Okej, zglitchowała się gra. O, wszystko działa?
Old bastard owns a china shop on Camden Avenue in Dukes.
O, już popsute. Kurde, widzę niebo za Wladem.
Here you go. Don't hurt him. Just teach him a lesson.
I don't need a bat to teach a lesson.
No właśnie, ale w sumie baseball mogłeś wziąć. No dobra, udajmy się do sklepu.
Okej, jeszcze nie tędy. Ogólnie misja polega na tym, że musimy pojechać do jakiegoś sklepiku, yy, ponieważ musimy wymusić od jakiegoś kolesia łapówki. Yy, no, pieniążki. No i zobaczymy, czy on nam da te pieniążki. Czyli inaczej mówiąc, ściągniemy od niego haracz. Właśnie tak. O, tutaj nie byłem nawet. Tam, gdzie miałem te ujęcie kamery ustawione. Okej, już jestem z powrotem. Eee, fortunnie trochę wbiła do mnie najmłodsza siostra i dała mi pierożki. I to jest bardzo smakowity staw. Okej, okej, takim sposobem nie wbiję, na pewno. Za pomocą samochodziku. I okej, teraz odpaliłem sobie też wysyłanie kolejnego filmu na YouTube i cóż, trochę gra mniej płynnie chodzi.
Hey, you owe Vlad protection money, old man.
I to jest dosyć upierdliwe.
Big Vlad and his protection money? I so scared.
Wy może to nawet tego nie widzicie, ale ja, kurde, dla mnie to jest zauważalne.
You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money.
O! Okej, okay, zatem koleś nie chce płacić, a my znajdziemy sobie sposób na spowodowanie, żeby on płacił. O tak. Okej, mamy tutaj, uuu, mamy Sentinela w dodatku. I okej, tutaj nowy bajer, ponieważ możemy różne drobne rzeczy e, podnosić, takie jak puszki, klocki, cegły, łyżki, butelki z keczupem, z majonezem i tak dalej. I okej. Rzućmy w szybę. Miałeś rzucić, Niko. Kurde, ciutkę za nisko przycelowałem. Łap to. No i dobra, pierdykło. O, i od razu wysiadł.
Shit brain! I pay up now! I pay up! Shit! Here! I thought Vlad and I had understanding.
Only thing I understood was you owed him money.
Mhm, mhm. Ta. Kurde, te pierożki są dobre. Cieplutkie. Ale po zjedzeniu takiego jednego trzeba popić.
Nine hours straight.
I to definitywnie.
Afrobeat on I F.